Witajcie ciekawscy! W odległości zaledwie dwudziestu kilometrów od Krety, w malowniczej zatoczce Mirabello leży maleńka wyspa Spinalonga, która obecnie jest niezwykle popularną atrakcją turystyczną. Ten skalisty skrawek lądu ma bogatą, ale też przerażającą historię pełną cierpienia i łez. To właśnie tu istniała kiedyś ostatnia kolonia trędowatych w Europie, która z pozoru miała być rajem dla chorych, a tak naprawdę okazała się dla nich piekłem. Niektórzy historycy nazwali Spinalongę obozem koncentracyjnym, mówiono o niej także wyspa żywych trupów, ale co dokładnie działo się na niej wiele lat temu? Jak bezwzględnie traktowano trędowatych? Dlaczego zostali skazani na powolną śmierć w męczarniach z dala od swoich rodzin? Co musiało się zdarzyć, by ten horror się skończył? Zostańcie z nami do końca i poznajcie losy jednego z najbardziej mrocznych zakątków na wyspie naszego kontynentu, a jeśli jesteście na tym kanale po raz pierwszy, nie zapomnijcie też o subskrypcji, kliknięciu powiadomień i łapce w górę pod tym odcinkiem. Spinalonga kiedyś była częścią Krety, ale ogromne trzęsienie ziemi oderwało ją od tej największej greckiej wyspy. W szesnastym wieku na powstałym w ten sposób niewielkim kawałku lądu wybudowano twierdzę, która nie bez powodu zyskała przydomek niepokonanej. Kiedy wojska tureckie w tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym roku podbiły Kretę, oddziały greckie na Spinalondze skutecznie stawiały opór najeźdźcy przez kolejnych kilka dekad. Dopiero w tysiąc siedemset piętnastym roku wyspa uległa atakom i aż do tysiąc dziewięćset trzeciego była częścią Imperium Osmańskiego. Grekom ostatecznie udało się ją odzyskać, lecz przestała pełnić militarną funkcję. Władze Krety zdecydowały, że ze względu na położenie świetnie sprawdzi się jako leprozorium, czyli odosobniona osada dla trędowatych. Był to ostatni tego typu obóz utworzony w Europie i przez ponad pięćdziesiąt lat funkcjonowania stał się domem dla tysięcy chorych. Z pozoru miało być to spokojne miejsce, gdzie zarażeni będą poddawani kuracjom leczniczym, nad ich losem miał czuwać wykwalifikowany personel medyczny, a nawet miała to być szansa na stworzenie prawdziwej wspólnoty osób dotkniętych leprą. Szybko jednak okazało się, że Spinalonga jest niczym innym jak więzieniem, z którego nie było ucieczki. Zanim jednak opowiemy Wam, jak bezwzględnie traktowano tam chorych, koniecznie zobaczcie nasz odcinek o budzących grozę opuszczonych szpitalach psychiatrycznych, które ośrodki dla obłąkanych słynęły z torturowania swoich pacjentów, dlaczego zostały zamknięte i gdzie do dziś można zobaczyć ich ruiny, czy w dawnych murach szpitalnych straszą duchy? Tego dowiecie się klikając w link, jaki właśnie wyświetla się na ekranie. A my wracamy na Spinalongę. Od momentu otwarcia kolonii w tysiąc dziewięćset trzecim roku na niewielkim obszarze przebywało po kilkaset osób. Były to czasy, gdy nie znano lekarstwa na trąd, a chorzy byli prześladowani i wyrzucani poza margines społeczny. Nie znano przyczyny zakażeń, a nawet wierzono, że schorzenie to nic innego jak biblijna kara za grzechy. Takie przekonania narodziły się już w średniowieczu, gdy trędowaci tracili niemal wszystkie prawa. Byli nazywani żywymi trupami, zmuszani do opuszczenia rodzin oraz noszenia łachmanów zakrywających ciało, na którym były widoczne ślady choroby. Charakterystycznym objawem zakażenia były bowiem trudno gojące się owrzodzenia, deformacja kończyn i rysów twarzy, a także ślepota.
Dziś już wiadomo, że trąd, zwany też leprą czy chorobą Hansena, jest wywoływany przez infekcję bakteryjną, a dokładnie prątkami trądu atakującymi nerwy, drogi oddechowe, skórę i oczy. Do zakażenia dochodzi najczęściej drogą kropelkową, a na infekcję są głównie narażone osoby ze słabym układem odpornościowym oraz mieszkające na terenie, gdzie nie ma dostępu do czystej wody czy pomocy medycznej, co sprawia, że choroba rozprzestrzenia się w szybkim tempie. Jeszcze w połowie lat osiemdziesiątych na trąd chorowało nawet dwanaście milionów ludzi rocznie na całym świecie, a obecnie zakażenia zdarzają się dużo rzadziej dzięki lekom i kuracjom medycznym zalecanym przez Światową Organizację Zdrowia. Jeśli z kolei jesteście ciekawi, jakie epidemie nękały ludzkość na przestrzeni wieków i która z nich była najbardziej śmiercionośna, to polecamy kolejny z naszych odcinków, do którego karta właśnie teraz się wyświetla na ekranie. Jednak zanim bliżej poznano przyczyny zachorowań oraz odkryto leki na trąd, schorzenie budziło powszechny wstręt oraz grozę. Chorych izolowano na obrzeżach miast czy wsi i umieszczano w leprozoriach, takich jak na Spinalondze. Chorych wysyłano na wyspę, by w męczarniach odchodzili z tego świata. Byli przywożeni zakuci w kajdanki jak więźniowie i pod eskortą policji z Krety. Na dodatek trafiały tam również osoby z drobnymi schorzeniami, takimi jak łuszczyca, ponieważ ówcześni lekarze błędnie diagnozowali u nich trąd. Chorzy mieli na wyspie wręcz nieludzkie warunki. Strome zbocza i liczne schody uniemożliwiały osobom ze zdeformowanymi kończynami przemieszczanie się. Z tego powodu większość z nich nie była w stanie dotrzeć do przestronnych domów zlokalizowanych w głębi Spinalongi, dlatego tłoczyli się w niewielkich budynkach położonych bliżej wybrzeża. Wyspa nie miała elektryczności, a nawet bieżącej wody, a jedynym jej źródłem były stare cysterny, brudne i pełne zarazków. W kolonii brakowało też podstawowych leków, środków przeciwbólowych czy dezynfekujących. Co więcej, nie było też lekarzy, którzy teoretycznie mieli mieszkać na Spinalondze, a w praktyce przypływali statkami z lądu, by od czasu do czasu przeprowadzać wizyty wśród chorych. Dostawcy żywności i towarów decydowali się na podróż do kolonii tylko za wysoką opłatą, bo inaczej nikt nie ryzykowałby swoim zdrowiem. Nawet rodziny zakażonych rzadko kiedy docierały na odwiedziny z powodu przerażających opowieści krążących na temat wyspy. Jedynymi zdrowymi mieszkańcami byli zatem strażnicy, a ponieważ zazwyczaj rekrutowano ich spośród skazańców i byłych przestępców, nieraz dochodziło do prześladowań i nadużyć wobec chorych. To przyczyniło się ostatecznie do buntu mieszkańców, dzięki któremu brutalni strażnicy zostali usunięci przez władze leprozorium. Z czasem do obozu zaczęło docierać jeszcze więcej chorych z różnych części Grecji, ale ponieważ wśród nich nie brakowało między innymi wykształconych i zamożnych osób z Aten, na wyspie zachodziły powolne zmiany. Wywalczono możliwość otwarcia sklepów i kawiarni, poprawiono warunki w domach mieszkalnych, a nawet wybudowano pierwsze świątynie. Pierwszy prymitywny szpital z personelem powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, czyli po ponad trzydziestu latach od utworzenia kolonii. Mieszkańcy z czasem stworzyli własną społeczność, której członkowie zawierali nawet małżeństwa, ale jednym z najbardziej dramatycznych procederów było odbieranie im dzieci, gdy tylko okazało się, że przyszły na świat zdrowe. Dziennikarze docierający na wyspę szybko odkryli, że jej mieszkańcy mimo wprowadzonych udogodnień wciąż mogli liczyć tylko na namiastkę normalności.
Wielu chorych nadal nie miało dostępu do pomocy medycznej, nie brakowało zaniedbań, a zmarli byli chowani w bezimiennych grobach. Brakowało żywności, a na piaszczystych glebach ciężko było o jakiekolwiek uprawy. Spinalonga przeżyła też tragiczny okres w trakcie drugiej wojny światowej. Choć okupujący Kretę Niemcy nie odważyli się wkroczyć na jej teren, w obawie przed zarazą mieszkańcy przypłacili ten czas głodem. Wstrzymano bowiem wszelkie dostawy, brakowało wody, a lekarze miesiącami nie docierali do chorych. Okupanci pilnowali brzegów wyspy z oddali i strzelali do każdego, kto odważył się uciekać ze Spinalongi, licząc, że w ten sposób uchroni się przed śmiercią głodową. Gdy wojna się skończyła, w Ameryce odkryto pierwszy lek na trąd, lecz nie był on niestety gwarancją opuszczenia Spinalongi. Władze nie wiedziały bowiem, co robić z ozdrowieńcami, a nawet niektórzy mieszkańcy sami odmawiali opuszczenia wyspy w obawie, że nigdy nie zostaną zaakceptowani w społeczeństwie. Jednak z czasem miejsce to coraz bardziej się opróżniało. Osoby najmniej dotknięte chorobą mogły przenieść się na Kretę, a trędowaci w bardzo złym stanie, cierpiący na deformację ciała i ślepotę, umieszczano w greckim szpitalu w Agia Varvara. Kolonia trędowatych na Spinalondze ostatecznie została zamknięta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Na wyspie od tamtej pory nikt więcej nie zamieszkał, a obecnie jest ona niezwykle popularną atrakcją turystyczną w tamtej części świata. Opowieści o obozie stały się między innymi inspiracją do napisania powieści pod tytułem Wyspa autorstwa Victorii Hislop oraz nakręcenia przez Wernera Herzoga filmu dokumentalnego Ostatnie słowa. Oprócz tego tylko z nielicznych zachowanych źródeł historycznych można się dowiedzieć o pełnej cierpienia historii Spinalongi, przeklętej wyspy trędowatych, z której nie dało się wyjść żywym. Powiedzcie ciekawscy, czy chcielibyście zobaczyć to opuszczone miejsce? Czy znacie inne atrakcje turystyczne, które mają równie smutną i nieprawdopodobną historię? Napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem, ale nie zapomnijcie też o subie i kciuku w górę oraz że wracamy do Was już wkrótce z nowym odcinkiem z efektem wow. Do usłyszenia, cześć!